W Sztumie rusza kolejna inwestycja mająca na celu poprawę warunków do uprawiania sportu dla dzieci i młodzieży.
Symboliczny sposób będziemy mogli w waszej obecności wbić łopatę pod budowę.
Przy okazji rozpoczęcia budowy nowego stadionu miejskiego zostały zorganizowane zawody sportowe dla dzieci z powiatu sztumskiego.
Pierwszy etap modernizacji stadionu w Sztumie. Jak to ma wyglądać, to macie właśnie ten baner, ta, to jest wizualizacja tego obiektu, który w sierpniu przyszłego roku ma być oddany do...
Więcej o środkach i etapach budowy nowego stadionu opowie nam burmistrz Sztumu Leszek Tabor.
Długo się przygotowywaliśmy, bo też czekaliśmy na możliwość pozyskania środków z Ministerstwa Sportu, ale właśnie tak gmina Sztum inwestuje w przyszłość mieszkańców, młodzieży, dzieci, przyszłość sztumskiego sportu. Mamy bardzo dużo osiągnięcia, ale niestety baza nie nadążała za, za rozwojem naszego sportu. Cieszymy się bardzo, że po pięćdziesięciu pięciu latach udało nam się takie środki pozyskać i w obecności tu dzieci, młodzieży, sportowców dokonaliśmy wbicia symbolicznego łopaty. Ruszył pierwszy etap. Z tego się bardzo cieszę, z tego się wszyscy cieszą w Sztumie i wszyscy sportowcy. Zakończenie pierwszego etapu, czyli zaplecze sanitarno-szatniowe i trybuny w sierpniu przyszłego roku, natomiast będziemy się już starać o środki na drugi etap, czyli modernizację naszych bieżni, na tartanowe, boiska piłkarskiego. To jest w ogóle to jest początek budowy dużego kompleksu sportowo-rekreacyjnego, bo mamy tu jeszcze parę hektarów obok. Mamy już też dokumentację na y, takie siłownie fitness, na y, trasę dla łyżgo, łyżwo-rolkowców. Także to jest po prostu pierwszy etap budowy bardzo dużego kompleksu sportowo-rekreacyjnego. Mam nadzieję, że szczęśliwy. No początkowe, już teraz mamy jesień, do grudnia tego roku tu będą prace ziemne, palowanie, bo teren jest bardzo trudny, grząski, bagnisty, więc ten budynek będzie stał na palach i od wiosny ruszają prace już nad budynkiem. No chyba że zima będzie bardzo sprzyjająca, więc prace będą szły bardzo szybko, bo i firma, i wykonawca jest to firma solidna, robiła już wiele inwestycji w naszej gminie, jesteśmy z tego zadowoleni. Jest dofinansowanie, milion osiemset to są środki z budżetu gminy, milion złotych z Ministerstwa Sportu i z tego się bardzo cieszymy.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.